Burze i ulewy, które pod koniec lata sparaliżowały znaczną część miasta, spowodowały spore straty. W starciu z piorunem ucierpiał też duży, mierzący w obwodzie ponad dwieście centymetrów, stutrzydziestoletni dąb.
Piorun, który doprowadził do tego, że powstały trzy bruzdy y, odrzuconej korowiny i w rezultacie było widoczne, widoczny był miąższ tych drzew.
Miasto zawnioskowało do starostwa o wycięcie uszkodzonego drzewa, a starostwo zleciło specjalistycznej pracowni przyrodniczej przebadanie dębu. W wyniku ekspertyzy okazało się, że uszkodzenia, choć wyglądające poważnie, są jedynie powierzchniowe. Zamiast drzewo wyciąć, zaczęto je leczyć.
Nowoczesne w tej chwili są metody, nowoczesne środki, którymi wymalowano w środku te bruzdy i włókniną, proszę popatrzeć, włóknina w kolorze kory jest przepuszczalna. W ten sposób zabliźnią się wszystkie rany.
W dobie podwyższonej emisji C O dwa ogromnie ważne jest, aby unikać wycinania drzew zawsze, gdy jest to możliwe. Jest to ogromnie istotne, zwłaszcza w centrach miast, jak w tym wypadku, ponieważ oprócz redukowania dwutlenku węgla, latem drzewa są naturalną klimatyzacją miejskiej infrastruktury. Audycja Drzewa Pana Antoniego na naszej antenie jutro w bloku zaraz po wydarzeniach tygodnia.